Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z rana. Zszedłem dopiero co, napiję się herbatki, puer. Idę zaraz na górę wziąć prysznic, zmienić ciuchy i zaczynamy ten dzień. Srejle też zeszła na dół już, gotowa do akcji. Nie, nie, to ja wezmę. It's too heavy for her. Dobra, słuchajcie, ja już jestem gotowy. Idę na tak zwany szybki shopping, czyli na zakupy. Srejle polubiła mój chleb. Je to z keczupem, czasem z majonezem mojej roboty i z ogórkiem własnej roboty. A ja byłem na prostych zakupach. Olej, piwo. Głupie te psy, łącznie z naszym, bo w czwórkę na środku drogi. Samochody jadą, trąbią na nie, wiesz, to gdzieś biegnie, ale to drugi samochód z drugiej strony, wszystkie cztery. I to albo jest rozwiązanie przyczepić na łańcuszku, albo dać no, wolność i pewnie krótkie życie, ale fajne życie. Nie będę przecież psa na sznurku tu trzymał, czy na łańcuchu. No ale powiem wam, że mam taką obawę, jak ten pies tu biega. Ja widzę teraz samochody szybko przejeżdżają, tylko tych psów tam jest cztery czy pięć. Bawią się razem, przebiegają, wybiegają i mam nadzieję, że się nic nie stanie. No tak jak mówię, albo życie na łańcuchu, albo fajne życie na ryzyku i może krótkie. Za mojej kadencji tutaj ja widziałem już dwa przypadki przejechanych psów tutaj w pobliżu mnie. Czyli na całej rozciągłości ulicy pewno było tego więcej, a pewnie może jednego przypadku nie widziałem, czyli, czyli to się zdarza. Dzisiaj cisza, bez klientów. Srejle sobie tutaj zrobiła ten punkt, żeby być do dyspozycji, a zarazem odpoczywać. Mamy wszystko zrobione. Srejle pilnuje, a ja poszedłem kupić jajka. W jednym sklepiku nie mają, wchodzę tutaj na nasz taki centrum Boreju. Tu coś, coś większego budują, ale nie wiem, czy prace trwają. Tu dużo takich szkieletorów teraz zostało i, i czekają na lepsze czasy. O, tutaj jest sklepik. Jajka mi tam pakują. Rybki można kupić, kurde, to jest tak zwana złota ryba. I jeszcze jakaś ryba, nie wiem co za ryba, Marcin by się znał. Tutaj niedokończona budowa, taki skłot powstał. Pewnie któregoś dnia dokończą. Tutaj od tyłu u nas shop house'y. A dwadzieścia jajek, dwa dolary siedemdziesiąt pięć centów, prawie trzy. Dobra, i już wychodzimy na naszą ulicę. No niestety ten nasz sąsiad to się bardzo szybko zamyka. U drugiego sąsiada nie było jajek. Tu ma fajny kwiatostan. Dobra, dziś dla psa już końcówka tych rzeczy, co tam się już nie nadawały na pizzę. Jeszcze jakieś pepperoni, szynka. Wbijemy jajko, a jutro mu jakieś podroby, żołądki załatwimy. Chodź, masz tu.
Strelia robi coś do zjedzenia. Bardzo cienko stara się cebulę kroić na takie paseczki. Nagrywam z daleka, bo, bo muszę tu stać z tyłu, nie? Boję się teraz o, o laptopa. Ona mówi, że pizzę robi, ale na patelni. To pewnie taki omlet jajkowy. No mam nadzieję, że pies teraz zareaguje. My też mu trochę wodę z mózgu robimy, bo jak przychodzą klienci czy jakieś osoby do nas, no to nie szczekaj, nie szczekaj. To później pomyśli, nie szczekaj, przyjdzie złodziej, też nie będzie szczekał, nie? Ładne niebo. Miało tutaj zapowiedzi są, że u nas i w Koh Kongu będzie padać u Marcina, no ale u nas jakoś nie pada. Zobaczymy jutro. Wszystko robię, żeby ściągnąć Marcina i June, żeby się tu trochę rozkręciło. Także wy też piszcie do Marcina na komentarzach, żeby się tu jak najszybciej zjawił, bo jest potrzebny w sumie. Wiecie co, mamy też problem tu z wilgocią. Pieprz, pomimo że jest zamknięty i tu jest uszczelka, bardzo się kawali. Nie, nie zawsze sypie się jak taki pyłek, tak? To samo jest z solą, z cukrem. Z mąką na szczęście się to nie dzieje, nie wiem dlaczego, ale chodzi o higroskopijność pewnych spraw, że, że po prostu wchłaniają wilgoć z powietrza. No i niestety, stety, niestety, skuter to nie pies, nie znalazł się mniejszy żałunek niż przecież jak to był pies się zgubił. Tak więc już tam poluję na coś nowego, znaczy używanego i to ma być taki prosty, jakiś taki bardzo powszechny, żeby były tanie naprawy, zarazem żeby to było tanie, proste, żeby pojechać do sklepu, wrócić. Nie chodzi o prędkość, nie chodzi o wygląd, o po prostu o praktykę. Żeby to był praktyczny sprzęt, tak? I w miarę tam zadbany. I niech wygląda jak najgorzej, żeby nikt się nie chciał na niego, że tak powiem, połaszczyć. U nas dzisiaj zero klientów. Oczywiście nie załamujemy się, robimy swoje i trochę na pewno się to na jakimś, za jakiś czas rozkręci. Idę do Streli na moment, tylko zobaczyć, jak postępują prace. A, wbiła jajka, tutaj zrobiła taką marynatę, jakiś przypraw dodała. Jeszcze będzie, widzę, pomidor. Ja na front idę pilnować. Teraz też tam sąsiedzi też siedzą, robią świniaki, ale wcześniej mieliśmy tego pecha, że sąsiedzi też się zawinęli w tym momencie akurat, jak nam podprowadzali sprzęt. Strela robi pizzę.
Tak, zjem trochę. Serio zrobiła pizzę sama. Zobaczcie, dobra by była pizza, nie? Egg pizza, basic pizza, jakbyśmy to nazwali. Pizza z jajka. W sumie nawet miałem dzisiaj robić jajecznicę prezesa, ale Strelia mnie ubiegła i z moim chlebem, z pomidorkiem jest omlet a la Strelia z cebulą. Dla mnie jedynym problemem jest to, że widziałem, jak ona dosypuje cukru do tej potrawy. Pewnie gdybym tego nie widział, to by nawet może bym nie wyczuł. Ale jak widziałem, no to już takie mam, wiecie, że o, za słodkie. Dobre, ale za słodkie. Strelia w mniejszej porcji. No a mój chleb widzicie, okej, nie? Jutro będę wypiekał kolejny. Może dzisiaj zobaczymy.
Się uda. Wystarczy, że pokroicie w jakieś takie średnie kawałki kostki czy a bigosem, półpłynna, ale taka bardzo gęsta konsystencja.
A ja się cały czas dokształcam. Może leczo wprowadzimy, bo to fajna potrawa. No, słuchajcie, ona trochę mozzarelli do tego dodała, sera ciągnie się bardzo dobrze. To się komponuje.
I teraz to jest też dobry moment na to, żeby co jakiś czas
Zjadłem wszystko bardzo dobre, wam powiem. Słuchajcie, jeszcze takie informacje do was, że no najprawdopodobniej Marcin się pojawi. Negocjujemy warunki jego przyjazdu tutaj. Także piszcie mu tam w komentarzach: Marcin popas pieprz, przyjeżdżaj do Adama. Godź się na wszystko, gódź się na wszystko, co ci proponuję. Kolejna wiadomość, to jeszcze jedna osoba się z ekipy pojawi na dniach. To nie ma jakby związku jedno z drugim, ale akurat tak się złoży, więc będzie, będzie się działo i będzie ciekawie. Dzisiaj mamy środę i ja dzisiaj wrzucam wam po raz kolejny film, tak? Drugi film wam dzisiaj wrzucam. Docencie to, dajcie łapkę w górę i jutro też zamierzam zrobić sobie, wiecie, ukradli ten skuter, ja zawsze tak mówię, ze zła dobro wyciągnij, czyli więcej spacerów, póki nie kupię następnego, to już pewnie też niedługo. Tutaj trochę mały wybór jest w Sihanoukville. Ja też chcę kupić od jakiegoś nie handlarza, a obcokrajowca. Obcokrajowcy dbają bardziej, zauważyłem, o ten sprzęt niż lokalesi, a od lokalesa to mógłbym kupić od handlarza, a handlarz to wiecie, jak to jest, to tak jak u nas samochody, tak? Wszystko na sztukę złożone i tak później trzeba włożyć drugie tyle, żeby, żeby to w miarę bardzo dobrze funkcjonowało. No może się trafić fajnie, a może trafić się bardzo niefajnie, nie? Tak czy inaczej, jutro dla poprawy kondycji jakiś spacer psa zabiorę, pójdziemy tam na centrum naszej dzielnicy, ja muszę jakieś zakupy zrobić, może na plażę skoczymy, byle nie padało i wrócę sobie tuk-tukiem. No i mówię, no już się tam szykuję do zakupu, ale też chcę to zrobić w stolicy, to jest trochę ciężko, bo muszę kogoś znaleźć, tak? Muszę znaleźć kogoś, kto pojedzie, sprawdzi mi i wyślę. I wyślę jeszcze później ten um, motobike, tak jak to się mówi, czy tam skuter. Ale, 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 ale na dniach no muszę mieć, bo tutaj się nie da funkcjonować bez. Australia odpala tą spiralę antykomarową.
Chyba w Polsce też coś takiego jest. My to w Chinach często używaliśmy. Naprawdę komary od tego uciekają. Także chyba dzisiaj zaliczymy dzień bez klienta. Tak jak mówię, jeszcze może nie nasz czas, powoli, powoli, tak? To są dopiero pierwsze dni. Trzeba trochę tutaj też zagęścić znajomych, żeby się jakiś taki ruch zaczął ogólny. Ale wszystko w swoim czasie. Dzisiaj może leczo będę robił, ale nie wiem, czy jeszcze na tym odcinku dla klientów, których póki co nie ma. Słuchajcie, no pies szczeka na jakichś tam ludzi. Szczeka. Na obcych trzeba szczekać. Nie potrzebujemy tutaj obcych. Słuchajcie, powoli będę kończył ten odcinek. I co? No dzisiaj nikt nie przyszedł. Miejmy nadzieję, że jutro ktoś przyjdzie. A tymczasem macie dwa odcinki dzisiaj. Ulica już powoli zamiera. Strelia przykleiła sobie plaster na czoło. To jest plaster z maścią, to się takie plastry kupuje. On się wchłania. Niektórzy są na kark, na czoło, na rękę przyklejają. Tak jak u nas plastry te nikotynowe czy antynikotynowe, jak to tam nie nazwać. Dobra, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam wszystkich i do następnego. Łapka w górę. Cześć!